Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym momencie testuję dwa smaki bekonowe od Top Chipsa, czyli firma Biedronkowa. Jeden to jest zwykły bekon, bez dodatku wzmacniaczy smaku, a drugi to jest Kotel Chips o smaku bekonowym, czyli te z gara takie. Znane z gara, to są takie z gara, a te są takie po prostu zwykłe. No i zobaczymy, które są lepsze. Jeżeli chodzi o strukturę paczki, to te są takie bardziej dziwne, takie bardziej śliskie. To są takie zwykłe, niematowe, te są bardziej matowe, ale to jest mała różnica. 150 gram, 150 gram. Więc gramatura się nie różni. Cenowo te są 50 groszy droższe, te z gara. Dobra, bierzemy pierwszego. Tak on się prezentuje, taki nierówny, twardy się wydaje w dotyku. Z paczuchy daje takim, kurde, ostro bekonem. Zobaczmy, jak to smakuje. Takie niezłe. Fajnie chrupią. Ale nie mają za dużo smaku ogólnie. Ale mamy drugie. Zwykłe bekonowe. Wziąłem jakiegoś takiego wielkoluda. On jest taki miękki bardziej. Bardziej miękki, nie jest taki sztywny. Zobaczmy, jak to siedzi. Dużo bardziej słony. Ale powiem szczerze, to jest zwykłe. Mega lepsze. Mega lepsze. To jest normalny smak bekonu. Takiego bekonu, polskiego bekonu. To są dobre, bardzo dobre. Teraz dajmy szansę jeszcze. Takiego bardzo przyprawionego wziąłem. Chrypią niesamowicie, ale Tam bekonu nie czuję w ogóle. Czuję taką frytkę po prostu. Więc ogólnie ja polecam te. Te na spróbowanie lub pochrupania, takiego faktycznego pochrupania spoko. Ale tak, żeby były lepsze, to nie. Jeszcze zrobię teścik z tych chipsów z tymi z Lidla. Bo te bekonowe z Lidla to na razie rozkurwiły mój mózg. Były zajebiste w smaku. No ale co gust to gust. Więc zapraszam do następnych odcinków. Na razie.